I teraz doginamy się do lewej nóżki.
Ciągłej rehabilitacji potrzebuje 9-letni Alan. 2 lata temu miał poważny wypadek. Dla niego trening i ćwiczenia to po prostu nieodłączny element życia.
Preferujemy taki rodzaj treningu, oczywiście w pełnym zabezpieczeniu. Ćwiczymy na dystans, bo nie ma takiej możliwości, aby trenować blisko siebie. Natomiast wykonujemy wszystkie techniki, wszystkie ćwiczenia, które są w kanonie treningów karate.
W dobie pandemii karate to dla chłopca rodzaj rehabilitacji. Podczas izolacji Alan wygrał nawet turniej organizowany oczywiście online. Zawodnicy musieli wykonać m.in. pompki, brzuszki, wszystko na czas. Nagranie wysłali trenerowi, a jemu pozostała ocena.
Spisał się niesamowicie, rywalizował z kilkoma chłopcami, jednym ma 15 lat nawet, także jestem pełen podziwu.
Bardzo się cieszę Świetlanej.
Sportowe zajęcia to też forma rehabilitacji. Na razie jednak ćwiczenia w grupie są niemożliwe, dlatego pozostaje trening indywidualny.